Od zapowiedzi do czynu giżyckie dzieci, a potem dorośli pobiegli dla 9-letniej Zuzi Jaworek. Dziewczynka od ponad roku zmaga się z chorobą nowotworową. Choć wyjście z domu bywa dla niej wyzwaniem, w niedzielę pojawiła się na miejskim stadionie.
Zuzia dzisiaj się dobrze czuje, na tyle dobrze, że mogła uczestniczyć w tym wydarzeniu. Czyli przyjść, pokazać się, trochę skorzystać z tego weekendu, który gdzieś w gratisie trochę dostaliśmy w domu. Na dzień dzisiejszy się czuję dobrze, jak zwykle pozytywnie.
Zuzia choruje na mięsaka Ewinga. To rzadki nowotwór, który atakuje kości, a nieleczony może rozwinąć się także na inne tkanki. Zdiagnozowanie tej choroby nie jest proste. Typowe objawy to ból, który nie ustępuje po podaniu tabletek przeciwbólowych i trudności w poruszaniu się. By wygrać z chorobą i znowu ruszać się tak jak jej rówieśnicy, Zuzia potrzebuje naszego wsparcia.
To są wydatki związane z dojazdami do szpitala, do którego Zuzia niestety, ale coraz częściej dojeżdża. To są wydatki związane gdzieś z produktami okołopielęgnacyjnymi, z lekami, z zastrzykami, z różnymi rodzajami plastrów, gdzieś tam czasami z noclegiem w Warszawie. No i z tymi jej małymi zachciankami i marzeniami, na które normalnie gdzieś mamy więcej czasu, a teraz gdzieś z tyłu głowy jest, że wcale to nie możemy czegoś odłożyć na jutro, pojutrze czy za miesiąc.
W organizację sportowej zbiórki zaangażowało się wiele osób i instytucji. Przede wszystkim szkoła Zuzi, czyli pierwsza giżycka podstawówka, ponadto Stowarzyszenie Aktywna Fabryka, organizacja Młody Atleta oraz wielu innych działaczy.
Mamy dzisiaj tutaj przede wszystkim biegi dla młodszych, dla dzieci i dla dorosłych. Mamy tutaj dzisiaj 15. Giżycką Brygadę Zmechanizowaną, która wystawia swój sprzęt medyczny i również pomaga nam tutaj od zaplecza, od strony organizacyjnej. Mamy Fundację TwinMed, która dzisiaj wystawia swoich ratowników medycznych i przewozi dzieci na kładach. Mamy tutaj też dzisiaj żołnierzy amerykańskich, którzy przyjechali tutaj wziąć udział w biegu i również nas wesprzeć. Zaangażowały się również w akcję Giżyckie Szkoły i wiele, wiele osób, które chciały tutaj pomóc Zuzi w tym dniu. Nie chciałabym nikogo pominąć, ale jest naprawdę bardzo, bardzo dużo tych osób. Mamy tutaj dzisiaj grilla, mamy animatorów, którzy prowadzą tutaj zabawy dla dzieci, mamy giżyckich muzyków, którzy zaangażowali się, żeby wystąpić dzisiaj dla Zuzi. Także bardzo, bardzo wiele osób, które przyszły wesprzeć Zuzię.
Czasami większym wsparciem niż pieniądze jest sama obecność tych ludzi, którzy są w pogotowiu, są w razie czego gotowi pomóc w najróżniejszy sposób. I ja jestem tak wzruszona dzisiaj, jak zobaczyłam te samochody, jak jechaliśmy, jak zobaczyłam tych ludzi wszystkich, którzy tu są, to wzruszyłam się tak, że myślałam, że nie będę mogła w ogóle nic powiedzieć, ani z nikim porozmawiać bez łez, a gdzieś tam się udaje. <laughs>
Oprócz wielu atrakcji na wydarzeniu odbyła się również licytacja przedmiotów i voucherów przekazanych przez lokalne przedsiębiorstwa. Cały czas możemy wspierać Zuzię. W opisie materiału znajdziemy link do zrzutki. Nawet najmniejsza wpłata pomaga małej giżycczance w walce o zdrowie.